Jesteś jak cudowny kwiat wśród pachnących pól. Jesteś prawdziwym, najwierniejszym stróżem, aniołem, szaleństwem i natchnieniem duszy, moim pięknym i jedynym. Sukces. Dla mnie słowo to ma tylko jeden sens. Sukces to znaczy zamknąć ciebie w mych ramionach, zapomnieć o świecie i usłyszeć, jak szalone serce drży, szalone serce drży. Sukces dla wielu ludzi miarą jest fortuna, a dla mnie ponad wszystko twoja miłość, To mój jedyny sukces. To mój jedyny sukces.
Wyszukałam w internecie, jakieś takie wyskakiwały, właśnie Dziwny jest ten świat, ale ja chciałam być trochę bardziej oryginalna, nie iść klasycznie i uznałam, że Sukces, jaki mi się już trafił, przesłuchałam go, był bardzo ciekawą piosenką i ciężką, bo tam jest bardzo ciężko właśnie wydobyć linię melodyczną, ale udało mi się i zobaczymy, jakie będą <laughs> rezultaty.
Mhm. Mhm.
No, pozdobywałam różne miejsca na konkursach międzynarodowych, ogólnopolskich i takich tutaj warszawskich.
Mhm.
Zwracam uwagę głównie na tekst i na to, czy, czy wszystko się trzyma, czy można jakoś może zmodyfikować, żeby to było bardziej moje. Nie chcę śpiewać dokładnie tak samo, jak śpiewał dany wokalista. Chcę to zrobić po swojemu i przerobić maksymalnie jak się da. Pierwszy występ, ja, ja wyszłam na scenę i przez cały występ się gapiłam w podłogę. <laughs> Ale, ale to trema mija z czasem, tylko trzeba do tego podchodzić jak do naprawdę dobrej zabawy i nie przejmować się, że nie wyjdzie za pierwszym, drugim, trzecim razem. Nabrać tego doświadczenia, powychodzić trochę na scenę, oswoić się z nią, nie przejmować się tak opinią ludzi, bo nie każdemu wszystko się podoba i przede wszystkim się tym bawić, a nie, niekoniecznie nie wiadomo, co z tego robić.